Zuzanna Kuczyńska, dzień dobry, zapraszam do rozmowy Echo dwadzieścia cztery, a dzisiaj moim gościem w studio Sebastian Wolszczak, Wydział Partycypacji Społecznej, Urząd Miejski Wrocławia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
osiemnastego stycznia rozpoczęła się kolejna edycja W B O. Do piętnastego lutego możemy zgłaszać swoje projekty. No właśnie, jak możemy to zrobić i skąd mamy wiedzieć, że to właśnie nasze projekty mają szansę, e, przejść do dalszego głosowania?
Zgłoszenie jest bardzo proste. Wystarczy wejść na stronę w w wrocław kropka p l W B O i wypełnić formularz. Formu-, formularz jest, myślę, że bardzo prosty. Gdyby ktoś miał z tym trudności, w sieci jest tu tutorial, który pokazuje, y, jak krok po kroku wypełnić taki formularz. Gdyby ktoś nie był na tyle zaznajomiony z komputerami i nie potrafił, nie potrafi wypełnić elektronicznie, zapraszamy do nas do urzędu. O, wiadomo, COVID, ale urzędnik zejdzie, przekaże formularz w wersji papierowej, pomoże również, y, wypełnić.
Mhm. Mhm. Czyli mamy zarówno wersję elektroniczną, jak i papierową.
Tak, i obie są ró-, równoważne, tutaj nie ma, nie ma, nie ma znaczenia, w jakiej formie mieszkaniec złoży, y, swój pomysł na projekt.
Mhm. Mhm.
Tyle tylko, że rekomendujemy wypełnienie elektroniczne, ponieważ jest to be-, bez-, bezpieczniejsze, szybsze i łatwiejsze.
Szybciej. Mhm. Jasne. A jeżeli chodzi o to, jakich pytań może się spodziewać mieszkaniec Wrocławia zgłaszając swój projekt, o co mniej więcej pytacie?
Pytamy, jaki ma pomysł na ten projekt, czyli gdzie on powinien być, co wchodzi w zakres tego projektu, jaki jest obszar jego oddziaływania, czy to jest projekt duży, czy mały.
Mhm. Mhm.
Generalnie na-, najprostsze rzeczy, które pozwala, pozwolą nam potem ocenić projekt i potem mieszkańcom zdecydować, czy ten projekt zasługuje na poparcie w głosowaniu. Co jest istotne, do formularza potrzeba, potrzeba dwóch podpisów.
Mhm.
Niestety jest to wymóg ustawowy, kiedyś tego w Wrocławiu nie było, ale ustawa wprowadziła taki obowiązek. Ten obowiązek zminimalizowaliśmy do absolutnego minimum wymaganego ustawą, czyli podpis lidera plus podpis drugiej osoby.
Mhm.
Może być małżonka.
Mhm. A ile osób musi zgłosić dany projekt? To znaczy mówimy tylko o tych dwóch osobach?
Zgłasza tylko jeden. Jest to lider projektu, natomiast musi zn-, znaleźć poparcie drugiej osoby.
Mhm. Mhm, okej. A jeżeli chodzi o to, skąd możemy wiedzieć, że nasz projekt ma szansę, e, w ogóle przejść dalej albo w ogóle powstać?
Znaczy, to jest tylko...
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, jak skąd mam wiedzieć, czy mój projekt ma szansę.
Mhm.
Mogę zgłosić, zgłosić absolutnie każdy projekt, projekt jakim, jakim się zamarzy i następnie ten projekt będzie weryfikowany co najmniej trzyetapowo, nawet cztero.
Mhm. Mhm.
Po pierwsze mamy pierwszy etap oceny, drugi etap oceny, ewentualne postępowanie odwoławcze i potem rzecz najważniejsza, czyli głosowanie mieszkańców.
Mhm. Czyli między tymi etapami można, y, przeprowadzać różne zmiany, które wy proponujecie.
Tak, a czy nie w każdym etapie.
Mhm. Mhm.
Załóżmy, że zgłasza Pani projekt na budowę ścieżki rowerowej w miejscu, w miejscu X.
Jasne.
Ym, urzędnicy mają pewne zastrzeżenia co do lokalizacji. Yy, przekazujemy to po pierwszym et-, yy, w wyniku pierwszego etapu oceny. Pani mówi wtedy, no okej, rozumiem Państwa zastrzeżenia, ym, troszeczkę modyfikuję, ale może też być tak, że Pani powie nie, drodzy urzędnicy, nie macie racji. Odwołam się do prezydenta, to też jest Pani, pani prawo.
Mhm.
Ostatecznie Pan prezydent decyduje, czy pro-, czy i w jakim, yy, zakresie projekt będzie, będzie przedłożony mieszkańcom do głosowania, a mieszkańcy wybierają głosowanie.
Mhm. Mhm. Jak Wrocław się zmienia na podstawie właśnie Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego dzięki właściwie temu programowi?
To można, te zmiany można podzielić na dwie sfery. W sferę fizyczną, sferę przestrzenną.
Mhm.
Dzięki temu powstają ścieżki rowerowe, chodniki, parki, nawet całkiem duże. Tutaj jesteśmy na Kępie Mieszczańskiej i tutaj powstaje dzięki W B O park.
Mhm. Mhm.
Powstają również place zabaw, podwórka, są projekty rewitalizacyjne, ale generalnie można, można zauważyć taki, taki trend, że mieszkańcy chcą zieleni, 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 zieleni.
Mhm.
Ale drugim, nie mniej ważnym aspektem W B O jest to, że, że to jest to, że to jest projekt liderski. Oznacza to, że aktywizuje mieszkańców, powoduje, że mieszkańcy, którzy nie byli wcześniej zainteresowani udziałem w życiu społecznym, myślą sobie, kurczę, fajnie byłoby, gdyby tutaj powstał plac zabaw, fajnie byłoby, gdyby to był park, co zrobić?
Mhm.
No mamy W B O. Zgłoszę, skrzyknę sąsiadów, zagłosujemy, roznieś, rozniesiemy ulotki, wygramy.
Mhm.
I w ten sposób powstają pewne, najpierw kręgi znajomych, potem stowarzyszenia, a potem naprawdę prężne organizacje, które dzięki temu zmieniają Wrocław.
Mhm. Mhm. Czyli właśnie taka jest droga, czyli zauważamy to, czego brakuje nam na danym osiedlu, w danej dzielnicy i po prostu zgłaszamy?
W dużym uproszczeniu tak, ale nie chciałbym mówić liderom, że mają zgłaszać tylko to, czego im brakuje.
Mhm. Jasne.
Liderzy mają naprawdę nieograniczone możliwości zgłaszania projektów takich, które im się zamarzy.
Mhm.
Ograniczenia są właściwie dwa. Projekt musi być wykonalny, możliwy do realizacji przez gminę i ogólnodostępny. Czyli na przykład nie mogę sobie zażyczyć prywatnego baseniku na prywatnej działce.
Mhm. <laughs> Jasne. A jeżeli chodzi o budżet, jaki jest przeznaczony na, na W B O, o jakich pieniądzach mówimy?
W tej chwili mówimy o dwudziestu pięciu milionach złotych, które są wydawane na to co roku.
Mhm.
Te pieniądze są podzielone jakby na dwie pule. Pierwsza to są tak zwane projekty ponadosiedlowe, czyli o wartości do dwóch milionów złotych. Celem tych projektów jest integracja mm, dwóch lub więcej osiedli, czyli takie, które oddziałują, oddziaływują na co najmniej dwa osiedla.
Mhm. Jasne.
Projekt, projekty małe są to projekty osiedlowe. Doświadczenie pokazuje, że te projekty zbliżają się do maksymalnej wartości siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy, ale można zgłosić naprawdę nawet budowę jednej piaskownicy pod warunkiem, że taka piaskownica ma szansę na wygranie w głosowaniu powszechnym.
Mhm. Mhm. Projekty po zgłoszeniu przechodzą weryfikację. No właśnie, kto odpowiada za taką weryfikację?
Tak.
Jak wygląda cały ten proces?
Jest to proces wieloetapowy. Generalnie odpowiadają urzędnicy, ale nie tylko. Po zgłoszeniu projektu projekt jest przekazywany do tak zwanej jednostki wiodącej, czyli jeżeli to jest zieleń, to będzie Zarząd Zieleni Miejskiej, jeżeli chodnik, to będzie Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta, jeżeli jakaś kubatura, to będzie prawdopodobnie Z I M, ale to nie tylko, ponieważ projekty rozsyłane są do wszystkich jednostek, które potencjalnie, jednostek miejskich, które potencjalnie mogą wypowiedzieć się o danym projekcie.
Mhm. Mhm.
Każda z tych jednostek sprawdza w zakresie swojej właściwości rzeczowej, czyli na przykład czy zgodne z M P Z P, czy działka należy do gminy, czy nie leży, broń Panie Boże, na obszarze Natura dwa tysiące, czy nie narusza jakichkolwiek innych przepisów, czy to środowiskowych, czy to przestrzennych, czy to budowlanych.
Mhm. Mhm. Jasne.
Y, Z tego robiona jest informacja zbiorcza, która przekazywana jest liderom. I wtedy pani jako potencjalny lider może się wypowiedzieć, no drodzy urzędnicy, no macie rację, albo nie, drodzy urzędnicy, absolutnie nie macie racji.
Mhm.
I wtedy w zależności od pani, o, od pani przeświadczenia, albo pani modyfikuje projekt, albo pani też składa Wniosek o wszczęcie drugiego etapu oceny.
Mhm.
W tym, w tym, w, w tym etapie spotykamy się, rozmawiamy, wyjaśniamy, dlaczego tak, a nie inaczej i znów ma Pani możliwość wyboru. Albo Pani przyjmuje y, argumenty urzędników, albo też Pani absolutnie się z nimi zgadza, wtedy Pani składa odwołanie do Pana Prezydenta i tu już Pan Prezydent jest ostateczną instancją, Pan Prezydent decyduje o, kształ-, o kształcie tego projektu.
Mhm. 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 Jasne.
Ale co jest istotne? Każdy projekt od momentu zgłoszenia, już teraz w tej edycji zgłoszone projekty są już publikowane, na dole strony jest taka okienko na opinię.
Mhm.
Absolutnie każdy z nas może zaopiniować projekt. Na zasadzie projekt jest rewelacyjny, głosujcie, projekt narusza prawo, nie głosujcie, projekt jest sprzeczny z zasadami środowiska, nie głosujcie i każdy ma prawo zapoznać się z tymi opiniami.
Mhm.
To może być cenna wskazówka przy decyzji mieszkańców, czy poprzeć dany projekt, czy też nie.
Mhm. A urzędnicy biorą te opinie pod uwagę?
Yy, tak, ale my mamy dość ograniczone, ograniczone możliwości, ponieważ bierzemy tylko pod uwagę te opinie, które wskazują, że jest naruszone prawo.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ktoś popiera bądź nie popiera projekt, bo mu się podoba bądź nie, to, to jest jego wola i my tutaj w to nie, nie ingerujemy.
Jasne. Mhm. Okej. Mhm.
I jeszcze bardzo ważna rzecz, my nie cenzurujemy tych opinii.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli pojawi się hejt, wulgarne słowa, wyzwiska, to będziemy się zainterweniować, ale obojętnie, czy projekt, czy opinia jest pozytywna, czy negatywna, ta opinia tam zostaje i, i, i to na zawsze, bo te, te strony nie są archiwizowane, one są dostępne cały czas.
Mhm. Mhm, jasne. A jeżeli chodzi o il, il, ile osób pracuje przy, przy W B O w ogóle, to znaczy mówię o urzędnikach, jaka to jest liczba?
Komórka, która zajmuje się W B O, liczy zaledwie cztery osoby.
Mhm.
Natomiast to jest tylko ta, ten czubek góry lodowej, ponieważ można liczyć, że co roku W B O opiniuje około stu do stu pięćdziesięciu urzędników, w zależności od tego, jak bardzo szeroki jest wachlarz zgłoszonych, zgłoszonych projektów.
Mhm. Czyli możemy założyć, że możemy powiedzieć, że wrocławski budżet obywatelski na podstawie co, tego, co, o czym Pan już powiedział, to taka forma dialogu między mieszkańcami a Urzędem Miasta?
Jak najbardziej.
Mhm.
Od kilku lat obowiązuje ustawa, yy, która reguluje zasady budżetu obywatelskiego i ona mówi wprost, że budżet obywatelski jest szczególną formą konsultacji społecznych. I my we Wrocławiu bardzo dbamy, żeby ten element konsultacyjny był w tym procesie bardzo istotny.
Mhm. Głosowanie dopiero we wrześniu i odbędzie się między dwudziestym czwartym września a jedenastym października.
Tak.
Ile projektów ma szansę wejść do głosowania?
Ciężko powiedzieć. Mogę się jedynie opierać na historii. Zakładam, że zgłoszonych zostanie między trzysta a czterysta, a do głosowania zostanie dopuszczonych między sto pięćdziesiąt a dwieście, chociaż trzymam kciuki, żeby te liczby były jak najwyższe.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że musi być określona liczba projektów, tylko wy po prostu macie określoną pulę pieniędzy do podzielenia i na tej podstawie dzielicie ją na projekty.
Tak. Tak, na szczęście nie zdarzyło się jeszcze, że pieniędzy było więcej niż potrzeb.
Jasne, rozumiem. A jeżeli chodzi o Szkołę Liderów, co to takiego?
To jest pewna, pewna, pewna nowość. Yy, mianowicie w toku konsultacji, rozmów, yy, w toku yy, życia W B O okazało się, że następuje swego rodzaju rozwarcie nożyc, że są liderzy, którzy wygrywają niemalże z roku na rok, mają know-how, mają kontakty, mają y, wiedzę, jak wygrywać i są też osoby nowe, o których mówiliśmy na początku, które chciałyby zmienić Wrocław, a boją się, że nie mają tej, że nie dadzą rady.
Mhm. Mhm. Że nie dadzą rady. Mhm.
Więc chcemy doprowadzić do zwarcia tych nożyc i y, Przekazać wiedzę, którą mamy my, którą mamy doświadczeni liderzy, którzy mają specjaliści od promocji, od środowiska, od uniwersalnego projektowania, aby te osoby, które chciałyby zmieniać Wrocław, a nie czują takiej pewności siebie, czy, czy posiadają odpowiednią wiedzę, to w tą wiedzę ją wyposażyć.
Mhm, czyli to będą takie szkolenia?
I tak i nie, ponieważ będzie cykl sześciu webinariów, ale będzie też cykl, cykl czterech ostatnich spotka- czterech otwartych spotkań, podczas których będziemy wymieniali się spostrzeżeniami, doświadczeniami i pomysłami na W B O.
Okej. Czyli po prostu teraz jedyne, co zostaje, to zgłaszać projekty.
Jak najbardziej. Zapraszam.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Moim i Państwa gościem był Sebastian Wolszczak. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.